Lipice Reymontowskie. W czterech porach roku zamyka się czas trwania powieści Chłopi Władysława Reymonta i w czterech różnych muzealnych odsłonach reprezentują nam się Lipice Reymontowskie. Tu Reymont mieszkał przez 3 lata, tu pracował na kolei, tu umieścił akcję Chłopów. Tu, w Muzeum Regionalnym jego imienia, zgromadzono unikalną kolekcję pamiątek związanych z regionem i z postacią noblisty. Ekspozycja stała to przede wszystkim tradycje lipeckie. Wystawa ma charakter historyczno-etnograficzny. Wprowadza nas do wnętrza chaty lipeckiej z dawnymi strojami, haftami, ozdobami i charakterystycznym dla regionu wyposażeniem. Integralną częścią muzeum jest Zagroda Ludowa, w której odtworzono typowe gospodarstwo chłopskie ziemi łowickiej. W podwórzu prezentowana jest galeria drewnianych rzeźb. To bohaterowie powieści Reymonta i sam autor. Obecnie siedziba muzeum mieści się w budynku dawnej manufaktury włókienniczej Winklów, założonej pod koniec XIX wieku. W okresie dynamicznego rozwoju przemysłu lekkiego w pobliskiej Łodzi u Winklów wytwarzano tkaniny na słynne łowieckie pasiaki. Zgrzeblano, przędzono i farbowano wełnę oraz wyrabiano z niej swetry, skarpety i rękawice. To jedyny taki obiekt w Polsce z zachowaną kompletną linią technologiczną. Wszystkie maszyny i urządzenia są sprawne i w planach muzeum jest ponoć ponowne uruchomienie krosien tkackich. Galeria Staroci i Pamiątek Regionalnych. Ta prywatna kolekcja to prawdziwa skarbnica eksponatów związanych z Lipcami, z powieścią Reymonta i ze zrealizowanym na jej podstawie serialem. Pasjonat, kolekcjoner, który jako statysta również wziął udział w realizacji filmu, zgromadził bardzo różnorodny zbiór. Od elementów scenografii, przez zdjęcia z planu i materiały prasowe, po wpisy i autografy polskich gwiazd filmowych.
Gratką dla bibliofilów będzie z pewnością wystawa ponad 100 z 230 wydań powieści z takimi perełkami jak pierwsze polskie wydanie czy edycja w języku chińskim czy jidysz. Jeśli komuś mało atrakcji, może odwiedzić Muzeum Drogi Żelaznej Warszawsko-Wiedeńskiej albo Muzeum Czynu Zbrojnego z ekspozycją plenerową i pamiątkami walk zbrojnych od Powstania Styczniowego po II wojnie światowej. Lipce Reymontowskie. Muzealne zagłębie pamiątek.